Można powiedzieć, że jest to pewna kontynuacja rozmów na parkiecie, czyli programu, który już kiedyś prowadziliśmy z zawodnikami Górnika Zabrze, teraz trochę innej formie. A naszym gościem jest Patryk Mauer. No już nie taka nowa twarz Górnika Zabrze, bo zdążyłeś się z Górnikiem przywitać i przy okazji rzucić sporo bramek, bo jesteś w czołowej trójce najskuteczniejszych strzelców naszych rozgrywek, zresztą wraz z Damianem Przytułą. Ale ja nie chciałbym zaczynać od twojej postawy na boisku, ja chciałbym zacząć od tego, że umówić się z tobą było wyjątkowo trudno, bo ostatnie dwa dni spędziłeś na konferencji. I bynajmniej nie mówimy o konferencji prasowej. O czym mówimy?
Mówimy o, o konferencji naukowej organizowanej przez e, Opole University of Technology. Dzisiaj mieliśmy konferencję w języku angielskim, dlatego <laughs> przypadkowo łatwiej było mi powiedzieć e, nazwę naszej uczelni po angielsku. E, dzisiaj odbyła się konferencja na temat Brain-Computer Interface, e, czyli interfejsu mózg, mózg-komputer i mieliśmy dużo, dużo prelegentów, dużo ciekawych wystąpień. Także praktycznie przyjechałem prosto z drugiego dnia naszej konferencji.
Okres twoich studiów bardzo wpłynął też na twoją karierę sportową, ale no, można już w zasadzie chyba oficjalnie powiedzieć, że to, że zakończyłeś studia w ubiegłym roku, to jeszcze nie jest koniec twojej kariery naukowej.
No nie jest, właśnie rozpocząłem studia doktoranckie, które w najkrótszym wymiarze czasie, czasu będą trwały cztery lata. Teraz czekają mnie wyjazdy na różne konferencje, nie tylko lokalne, dużo, dużo pracy samodzielnej. No i koniec końców napisanie jakiejś ciekawej pracy i obronienie jej, miejmy nadzieję.
Gdzie w tym w takim wypadku natłoku zajęć znajdzie się czas dla sportu, dla piłki ręcznej?
<laughs> Ten, ten czas na pewno, na pewno będzie, będę manipulował i ile się da w jedną, w drugą stronę, tak jak chociażby umawialiśmy się na spotkaniu, mówię, no nie dam rady po siłowni, tak? <laughs> Zróbmy, zróbmy jutro, może przed treningiem po i, i znaleźliśmy, znaleźliśmy temat, czas, przepraszam. Też konferencja skończyła się o, o prelegenta wcześniej, udało mi się na spokojnie dojechać i coś zjeść wcześniej, więc liczę, że jakoś to się będzie dalej udawało.
No to w takim wypadku zatrzymajmy się przy tym sporcie. Górnik zaczął sezon niezbyt ciekawie, no bo zaczął ligowo od porażki z Orlen Wisłą Płock, od niestety eliminacji z Ligi Europejskiej, a potem pięć zwycięstw z rzędu i aktualnie trzecie miejsce w tabeli.
Czy to jest już jakiś taki znak, jak mniej więcej Górnik będzie się prezentował w tym sezonie, czy jeszcze będziecie pokazywać swoje możliwości? Jeszcze jesteście w stanie coś więcej zaprezentować?
Liczę na to, że jesteśmy w stanie coś więcej zaprezentować. Na pewno im więcej konsekwencji jest w naszej grze, tym, tym lepiej to wygląda, zarówno w ataku, jak i w obronie. Ale myślę, że szczególnie możemy pochwalić swoją obronę, kiedy rzeczywiście robimy to, co sobie ustalimy wcześniej, to ma to, ma to swoje efekty, przechwytujemy bramki, piłki, <laughs> bramkarze bronią. Myślę, że, że w tym ataku jeszcze trochę jednak będzie trzeba popracować, pewne rzeczy podkręcić, ale liczę, że z tą konsekwencją będzie się to udawać.
Nie przez przypadek zaprosiłem Ciebie jako pierwszego gościa tych naszych wznowionych rozmów na parkiecie, bo jesteśmy de facto w przededniu spotkania z Gwardią Opole, w której spędziłeś ostatnich, jeśli dobrze pamiętam, pięć lat, tak?
Tak jest.
No, wiadomo, jest początek sezonu, więc jeszcze nie można miarować, jak będzie to wyglądać za, za, za kilka miesięcy. No ale z jednej strony Gwardia jest trochę niżej w tabeli, z drugiej strony zdołała, z, z drugiej strony zdołała wygrać z Azotami Puławy, więc na pewno nie można tego zespołu lekceważyć. Ty jako osoba, która ma chyba największą wiedzę o Gwardii Opole spośród wszystkich zawodników Górnika Zabrze, jak sądzisz, jak, jak będzie wyglądał ten mecz? Co trzeba zrobić, żeby te punkty zostały w Zabrzu?
Na pewno by trzeba było od samego początku bardzo mocno to spotkanie rozpocząć. W Gwardii grają waleczni chłopacy, którzy szczególnie w momencie, kiedy nie mają pełnego składu, tak naprawdę paradoksalnie potrafią wejść na, na wyższy poziom gry. I myślę, żeby trzeba było próbować jak najszybciej zdobyć przewagę i, i nie dawać ani chwili możliwości, żeby, żeby no, Gwardia uwierzyła, że, że może punkty od nas wywieźć. Także myślę, że, że mocna i konsekwentna gra to, to będą takie klucze do sukcesu.
Najsilniejsze punkty Gwardii to?
Myślę, że nieprzewidywalność. Potrafią zaskoczyć rzutami, dograniami czy szybkością chociażby Fabiana Sosny, który potrafi ograć, myślę, każdego zawodnika w Superlidze. Na pewno Jogi, Adam Malcher na bramce i myślę, że tak naprawdę więcej, więcej nie potrzeba, żeby móc zagrozić drużynom w Superlidze.
Serce nie zakłuje, kiedy to będziesz musiał rzucać bramki nie dla Gwardii, ale Gwardii?
<laughs> Zakuję przed, ale, ale podczas już przynajmniej nie planuję o tym myśleć. Zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie już. Trochę emocjonalny był dla mnie sparring przedsezonowy. Natomiast no, teraz to już, biorąc doświadczenie z tego sparingu, już mam nadzieję, że, że większych emocji nie będę odczuwał.
Chciałbym jeszcze zatrzymać się trochę przy Twojej karierze naukowej, bo studia to był ten argument, który w najkrótszy sposób, nie, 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 nie wchodząc w wielkie szczegóły, odciągnął Ciebie od możliwości występowania w kadrze. Pewnym, pewną nadzieją było to, że kiedy skończysz studia, do tej kadry będziesz mógł zapukać. Czy faktycznie chciałbyś teraz zagrać w kadrze i czy może były jakieś rozmowy w tej sprawie z trenerem Patrykiem Rąblem?
Na pewno miło byłoby zagrać w kadrze, tylko to, to wszystko też ma swoje dwie strony medalu. To, to się nie da tak powiedzieć, gram w kadrze i jadę na mistrzostwa, turniej i tak dalej. To jest jakiś proces, w którym trzeba jeździć z miesiąca na miesiąc, może, może nie, ale co dwa miesiące na jakieś tam wyjazdy, gdzie to jest potem bardzo trudno w natłoku obowiązków i, i zmęczenia to wszystko pogodzić. Tak jak teraz chociażby są, jest mecz z Opolem, a ja mam dwa dni konferencji, to też jakoś wpływa na, na zmęczenie, samopoczucie i, i kiedyś trzeba odpocząć, a potem w przerwie pomiędzy ligą, w przerwie pomiędzy uczelnią już kadra jest naprawdę dużym obciążeniem i to gdzieś trzeba realnie, realnie na to patrzeć i, i czasami trzeba zrezygnować.
Ale chciałbyś zagrać w tej kadrze?
No, na pewno byłoby miło i, i, i chciałbym, natomiast re, realnie patrzę na, na sytuację.
Życzymy Ci, żebyś w takim wypadku zrealizował wszystkie marzenia. Nas oczywiście <laughs> najbardziej interesują te związane z Górnikiem Zabrze, no ale wiadomo, że na Górniku Zabrze Twój świat się nie kończy. Naszym gościem był Patryk Mauer. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.